Cześć, dzisiaj słuchajcie, pierwsza nocka, ale w nietypowym miejscu, bo u siebie na działce, tutaj gdzie ostatnio próbowałam ognisko Dakota, to takie większe niż teoretycznie powinno wyglądać. Mam ze sobą pieska, zobaczymy, czy przetrwa tą noc ze mną i czy ja w ogóle dam radę. Naokoło też może być słychać różne dźwięki, bo tu jest bardzo blisko droga jedna, droga druga, sąsiedzi jeszcze tną drzewo, także jest stopni chyba, nie wiem, było z 16. I zaczyna troszeczkę kropić, więc nie wiem, za co mam się wziąć, czy poszukanie sobie rozpałki, czy jednak rozłożenie namiotu, bo dzisiaj śpimy w namiocie. Nie mamy typowego materaca, mamy tylko moją sportową, słuchajcie, karimatkę i śpiwór i mini poduszkę. Też tam będzie słychać mojego drugiego psa. Także nie jesteśmy dzisiaj sami i ogólnie nasza działka jest taka, że tutaj chodzą w nocy sarny, lisy, dziki. Także może być ciekawie, no i mam nadzieję, że dam radę. Ja się biorę coś tutaj za ogarnianie sobie miejscówki. Dobra, coraz mocniej pada. Namiot mamy gotowy, ja w środku szybko sobie rozłożę <laughs> rzeczy. Jak widzicie, piesek troszkę też zmokł, ale będzie z nim wszystko w porządku. No i zobaczymy teraz akcję z ogniskiem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy to się mi wszystko poudaje tak, jak sobie zaplanowałam i czy nie wrócę do domu, bo nie zapowiadali w ogóle deszczu. Okej, tak to wygląda w środku. Już tłumaczę, dlaczego śpię po ukosie. Jak widać, mój namiot naprawdę ma kupę lat. To jest oczywiście namiot od moich rodziców, słuchajcie. I widać, że to już chyba będzie jego ostatnia nocka. Przestało padać. Śmigamy po drewno. Ja ogólnie mam takie większe drewno, większe kawałki, ale muszę je po prostu podzielać na mniejsze, bo po prostu mamy drewno na działce już gotowe.
Słychać już tutaj świerszcze. I ja tutaj, mieliśmy kiedyś tutaj takie miejsce do rąbania drewna. Teraz po prostu mamy drewno obrobione i jest to nieużywane, więc myślę, że może następną nockę po prostu zrobię sobie tutaj, bo to jest super, są super warunki. Tutaj stąd sobie weźmiemy na pewno jakąś korę. I idziemy, słuchajcie, po drewno. Drewno mamy tutaj. Na takiej naszej, powiedzmy, no drewutni. Chociaż jeszcze kawałek do niej. O, tu chyba jakieś zwierzątko nam śpi. Nie będziemy chodzić. Zostawimy nieruszane. Hopa, hopa. Tak to się prezentuje. No, dosyć takie małe palenisko będzie, zobaczymy. Oczywiście wszystko. Śpi sobie, śpi.
Okej, zabieram się za pierwsze jedzonko. No, dosyć późna pora, ale cóż, zjeść oczywiście trzeba. Coś tu sobie jeszcze podłożymy, żeby nam się lepiej garnuszek stał. Miało, słuchajcie, wiać tak jak cały Boży dzień, że wiatr będzie wiał w tamtą stronę. A teraz mi zawiewa tak, że po prostu cały ten dym mi leci tutaj na mnie. Ale dobra, mniejsza, słuchajcie, w to. Ja tutaj mam naszykowane, słuchajcie, na dzisiaj, na teraz w sumie, krewetki. Będę je teraz obierać. Mam je tutaj w wodzie, bo one oczywiście były mrożone. Także będą, słuchajcie, krewetki. Okej, to nam dzisiaj posłuży jako nasza deseczka. Gdzieś tu miałam mój nóż. Teraz tak, bierzemy sobie czosneczek i będziemy sobie go kroić. No, kroić, czy nawet po prostu go rozłupiemy. Teraz dajemy sobie masło. Masło jeszcze przyda nam się na rano. I stawiamy sobie teraz masełko z czosnkiem, słuchajcie, na ogniu. I czekamy chwilkę. Żadnych jakichś takich tutaj przypraw nie ma, tylko sól w sumie. Tu pieprzu dosyć dużo, żeby one były takie pieprzne. Już nie brałam ostrej papryki, bo stwierdziłam, że to po prostu nie ma sensu, ale czosneczek już nam fajnie tak spieczy, w sensie masełko bardziej.
Chcesz coś? Chodź, masz. Masz. Dobry piesek. No dobry piesek, no. No chodź tu spać. Tak.
KitKata. No czekaj. Siad. Siad. Dobry piesek. I jeszcze tutaj trochę pilnuję ognia, ale jest 15 po północy, także ja już jestem gotowa, zaraz zamykam sobie namiot i po prostu idziemy tutaj sobie spać już. Piesek jest gotowy i zobaczymy, czy pierwsza noc bardzo blisko domu, bo tak, ale zobaczymy, jak wyjdzie. No i co? Do zobaczenia rano. Mam nadzieję, że w tym oto namiocie. Pa, pa.
Dzień dobry. Słuchajcie, jest 8:13. O. To już jest naprawdę ostatni żywot tego namiotu, słuchajcie. Mój pies o godzinie 7, no, chciała sobie po prostu pójść się załatwić, więc tutaj była taka dziurka, a ona ją wybiła całą po prostu. O. Także tak.
Noc ogólnie była spokojna, nie było żadnych, powiedzmy tam, gości zwierzęcych. Czy się wyspałam? Nie wiem, ale fajnie. Na pewno nie przespałam całej nocy, bo kilka razy się budziłam. A pani jak? A pani jak? Ojej, ale cieplutko było, na pewno w nogi. Musiałam ściągnąć jedne spodnie. No chodź sobie, pośpisz jeszcze tak. Trochę było zimno mi tutaj właśnie w głowę, miałam jeszcze czapkę. Ale było spoko, no nie było źle, nie będę narzekać, bo nie było źle. Mój pies ten duży ogólnie szczekał coś tutaj, więc może jakaś zwierzyna sobie chodziła, ale nic mnie nie zaczepiło, nic mnie nie zahaczyło, więc jest fajnie. Pięknie rozpoczęty nowy dzień.
To już drugie kuku, które mam, <laughs> gdzie zaczęłam swoją przygodę z wyjściami. Nie, w sumie trzecie, przepraszam, trzecie. Ale dobra. Także wydaje mi się, że dla każdego początkującego i ogólnie dla każdego miłośnika wyjść taki w teren to jest chyba jednak najważniejsza rzecz, którą powinien ze sobą mieć. Na śniadanko dzisiaj wlatuje jajeczniczka z dwóch jajek. Pół kiełbaski na masełku. Miałam jeszcze olej, ale go nie użyjemy wcale, bo bez sensu, jak mamy masło. Sól, pieprz, będzie też kawka, taka 3 w jednym. Od czasu do czasu taką można. Także sobie wodę już stawiam na ogień.
O Jezu, co ten dym mi tu robi z oczami, to jest szok. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Siad, no chodź. No zrób siad. Kawka pyszna.
Nie wiem, <clears throat> szczerze wam powiem, czy jest sens go dalej pakować, bo jak widzicie, on się po prostu cały kruszy. Więc po prostu chyba już zostawię go na tym etapie. I tak niestety pójdzie on już do wyrzucenia, bo się do niczego nie nadaje, słuchajcie. Wszystko się po prostu kruszy ze starości. On ma naprawdę kupę lat. Czyli tak jak mówiłam, namiot zostaje już w takiej postaci niestety. Bluzę zakładam na siebie. Wodę dopijam. Noc była naprawdę bardzo fajna, spokojna. Pospałam, chociaż też się budziłam, nie powiem, że nie. Bo gdzieś tutaj przy karku było mi trochę zimniej, ale w nogach za to mi było mi ciepło, więc musiałam w nocy ściągnąć spodnie. No i co? Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Spróbujcie też troszkę pobyć z naturą, tak jak ja próbuję pobyć, znajdować na to czas. I co? Do następnego. Cześć!